Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie, jak już możecie zobaczyć po tytule. Dzisiaj będziemy sobie testować skina do Nity, Shiba Nita. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak przetestować tego skina, oglądajcie do końca mój materiał. Dobrze, także zobaczmy sobie mniej więcej, jak ona bije. To jest chyba zwyczajne, chociaż nie jestem pewien. No ale dobra. Najważniejsza rzecz, czyli zobaczymy tego miśka. Tak już może tak i... O, jeszcze ma specjalny dźwięk, także naprawdę fajny. Um, zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda od przodu, ale spróbujemy jeszcze zaraz przejść tam, tak. Yy, dobrze. A nie, nie w tamtym miejscu, ale dobra. Niech yy, ubiję tego i... Dobrze, i sobie zbudujemy tu. I dobrze, i on wygląda mniej więcej tak. Aha, czyli on takiego... Nie no, fajnie wygląda, bardzo fajnie według mnie. Na, na pewno mnie na niego nie będzie stać. <laughs> Dobra, ale cóż. Y ten skin w ogóle, Nity w ogóle jest coś, coś niesamowitego, nie? Że takie coś się da stworzyć. Jakby to już nie wygląda jak Nita, ponieważ no, zmieniło się u niej wiele, ale no, trzeba przyznać, że e, fajnie to wygląda. Dobrze. Mm. Raczej to chyba tylko tyle. Wiem, że dużo osób przyszło, żeby zobaczyć tylko, jak właśnie ją wypróbować, bo nie ma tutaj tego znaczku niby, ale jeżeli uda wam się dobrze, to y, robicie tak, że y, musicie to nacisnąć i szybko wypróbuj. Oj. I nie zawsze się wam uda, ale przeważnie tak. Także y, no, Shiba Nita, jak widzicie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę i suba. Aha, to jest jej czapeczka. Dobrze, ja teraz wiem w takim razie, bo wcześniej nie zwróciłem na to zbytnio uwagi. Dobrze, ale ja zapraszam was do subowania, lajkowania i tak dalej. Do zobaczenia.